Cześć. Zaczynamy kolejny tydzień. Poniedziałek. Mi zaczął się od przyjazdu i wymiany oleju w skrzyni biegów. Ze względu na to, że w czwartek wybieram się z wizytą do mojego ojca na Mazury, więc kawałek trasy. I jestem ograniczony czasowo w tym tygodniu, więc zostaje mi dziś, jutro i środa. W czwartek po robocie od razu zbieram się w trasę, żeby na czwartek wieczór już być. I piątek, sobota, może w sobotę wieczorem wrócę już tutaj, ale to zobaczymy. Wracając do tematu ocieplenia dachu. Tak jak skończył się ostatni odcinek, zaczęliśmy docinać i szlifować i impregnować deski. I wczoraj sobie odpuściłem jakąkolwiek robotę. Poleżałem sobie na leżaku, pooglądałem trochę wyścigów i stwierdziłem, że trzeba też jeden dzień chociaż mieć taki na luzie. Ale wracając do kwestii altany. Dziś jest ładna pogoda, jutro prawdopodobnie ma padać. Więc myślę, że dzisiaj dociąłbym wszystkie deski, które potrzebuję, poimpregnuję je, one sobie do jutra przeschną, albo nawet do dziś wieczora. Schowam je sobie tutaj do środka i jutro sobie może padać. I jak będzie padać, to pod tym dachem nie będzie tak mega gorąco, więc fajnie się to będzie na pewno robić, jak jest chłodniej. A dzisiaj wykorzystam ładną pogodę na poszlifowanie, docięcie i poimpregnowanie desek. I to jest plan. Kolejną rzeczą, która będzie po tym, no to już wiadomo, dopiankowanie. Sorry. Nie pracuję już dzisiaj, telefonów służbowych nie odbieram. Wracając do tematu. W międzyczasie doimpregnuję pianką te wszystkie otwory, przepusty pomiędzy cegłą a konstrukcją. To już nie zostało tego zbyt wiele. Kolejną kwestią jest podłoga. Więc steropian piątka i 5 cm Posadzki. Na posadzce trzeba coś położyć. I teraz pytanie, co? Więc znalazłem pewien rodzaj płytki z kamienia, który mi się nawet podoba i może bym w to poszedł, ale może ktoś z Was ma jakiś fajny pomysł, bo no, widać, jaki jest to styl, dużo surowego, tak? Cegła, drzewo, drzewo jest dość surowe też, nie jest jakoś oheblowane czy coś w tym stylu, jest delikatnie przetarte i pomalowane, więc nie chciałbym tego stracić jakąś zwykłą płytką z Castoramy, więc jeżeli macie jakiś fajny pomysł, no to chętnie przeczytam o tym w komentarzu, nie wiem, podsyłajcie linki lub wysyłajcie wiadomości z jakimiś pomysłami, chętnie je obejrzę, a może akurat wasz pomysł będzie lepszy niż mój, bo na dobrą sprawę nie wiem, co tu położyć. Myślałem o płytkach z cegły, ale tu już chyba by było zaceglano. Więc dajcie znać, co myślicie o podłodze, a ja odpalam piłę, szlifierkę i działam z deskami do ocieplania dachu.
Nie wiem, co jest z tymi wtorkami, ale jak w poniedziałek uda mi się skończyć wcześniej i dużo zrobić, tak we wtorki standardowo kończę dużo później i zawsze coś odpierdzielę. No i odpierdzieliłem, w zasadzie to nie dziś, ale wcześniej jak docinałem te deski szczytowe i mówię, dam sobie krótsze, to będę miał łatwiej je dokręcać, nie będę musiał się tutaj sztukować z tymi deskami aż do końca. No i jak szedłem tą drogą, to wyszło do tego, że teraz nie mam do czego przykręcić tej deski i kolejnych pozostałych. I pytanie, docinać je na nowo i malować, co zajmie mi oczywiście czas, bo jeżeli tego nie skończę, to nie mogę kłaść tego. I tak, i z drugiej strony jestem uwalony. Albo zaczynam od góry i przykręcę to, co tutaj mam, <clears throat> a tutaj wstawię po prostu kawałek dociętej szpary, ale to nie będzie ładnie wyglądać. <clears throat> Więc to chyba dociąłem na darmo. <clears throat> Podocinałem to na nowo. Więc teraz to powinno dojść do samego końca. No dobra. Wiertarka, wkręcę i kręcimy. W międzyczasie, zanim te przeschły trochę, bo nie chciałem, chociaż i tak jestem cały brązowy, zacząłem malować deski na tą stronę. I może jak to już przykręcę dzisiaj, nie zajmie mi to już długo, to pomaluję resztę i wtedy będę miał wszystko pomalowane, gotowe na to, żeby tylko wpaść, położyć wełnę i zacząć kręcić deski. Tylko. To jest zawsze tylko.
Szczyt gotowy. A więc nie chce mi się już dzisiaj kręcić tych desek tu na górę i wełny, bo się tu duszę. Jest mega gorąco, jutro pewnie nie będzie lepiej. Ale jakoś nie chcę dzisiaj tego zaczynać. Tyle w temacie. To mam zrobione, idę pomalować dalej deski i chyba przejadę się do Castoramy po ostatnią rolkę wełny, bo jeszcze jednej mi będzie brakować. Także idę malować i narka. Setka, setka. Dobra. Udany spacer do Castoramy. Mam wełnę i uciekam do domu. Nie ma to jak Volvo, tu się mieści po prostu wszystko, nie? Czy wy widzicie to, co ja?
Podbitka gotowa. Prawie. Bo oczywiście deska, którą dociąłem na tamtą stronę, jest krzywa jak banan. Więc jak ją zakładam, to z jednej strony dochodzi elegancko do deski, na drugim jest taka szpara. Więc zostało mi dociąć tam raz, dwie deski, dosztukować. Tu jedną i tam na ten koniec. Więc cztery dokładnie deski. Mini strych jest prawie gotowy. Teraz muszę wymyślić, co tutaj dać na podłogę, czy dać normalne deski, czy kupić jakieś, nie wiem, parasowe, czy coś w tym stylu już gotowce, które mi się nie rozejdą. Tak jak wcześniej wspominałem też, desek nie dokręcam na fest. Do wszystkich krokwi na razie są tylko na trzech wkrętach, bo tak jak wspominałem, deski są mokre, więc jak przeschną, te szpary po prostu się powiększą. I na spokojnie już wtedy jedna po drugiej po prostu będę je odkręcać i po prostu dociągać. I wtedy będzie już to zakończone tak konkretnie. Ale fajnie, bo przed wyjazdem udało mi się to ogarnąć, także zrobię sobie małą przerwę na obiad i podocinam sobie tych resztę desek. Mam jeszcze trochę czasu. Fajnie. Pasuje.
Trochę perswazji młotkiem. Tak mi się skończyło wczorajsze wędrowanie po drabinach i nagrywanie. Ale skończyłem tą podbitkę i temat izolacji i docieplenia domu mam zamknięty. Zostanie tam tylko poprzykręcać jakieś ładne listewki, żeby to ładnie zakryć. I tyle. Nie będzie części czwartej z izolacji dachu. Także ten temat mamy zamknięty. Po weekendzie ruszamy z następnym. A tymczasem jestem w trasie do domu na Mazury. A Warszawa będąc Warszawą zawsze w korkach. Więc na Mazurach mam do zrobienia studnię, ale to chyba zrobię oddzielny film z tego. Także dzięki i bez obaw, nic mi się nie stało. Poobijałem się troszeczkę. Jakieś tam 3 siniaki na piszczelu prawej nogi. Całe szczęście, że rozłożyłem troszeczkę dalej drabinę, bo gdyby nie to, że oparła się o drugą ścianę, to runąłbym na kosiarkę, która stała centralnie pode mną.
Tak bywa. A już u mnie na pewno. Ja co chwilę sobie robię jakieś krzywdy. Na czole też sobie przywaliłem w poniedziałek na przeglądzie, nie? Bo czemu nie? Miłego weekendu i do następnego razu. Hej. No to na miejscu.